Wojtek z Polska Zwiedza. Pozdrawiam.
Cudowny piasek, dopłynęliśmy tu kajakiem. Super. Taka atrakcja, choć jednego dnia wynająć kajak i sobie samemu tu przepłynąć. Wydaje mi się, że to dobry pomysł na spędzenie kilku godzin na wodzie, szczególnie że woda jest tak przejrzysta, że bez problemu, nawet bez maski, możecie po prostu patrzeć, co jest pod wami. Bardzo przyjemna przygoda. Jedynie pamiętajcie, żeby nie iść dalej na piechotę, bo są jeżowce, więc lepiej albo kajakiem, albo właśnie z łódki poskakać, posnorkelingować, ale bez dotykania dna. Wow!
Kajakiem na Monkey Beach dopłyniecie w pół godziny. My wynajęliśmy kajak na 3 godziny, gdyż zdecydowaliśmy się na wycieczkę po południu. Jednak uważam, że Monkey Beach to również dobry pomysł na całodniową wycieczkę. Szczególnie jeśli lubicie snorkeling, ponieważ są tutaj świetne widoki i to nawet tuż przy samym brzegu. Koszt wynajęcia kajaka na 3 godziny wynosi około 350 batów. Do tego dostaniecie również wodoszczelną torbę na swoje rzeczy, jeśli nie macie własnej.
Świetne miejsce do snorkelingowania. Wyporność wody jest tak duża, że nawet nie potrzeba kapoka, żeby swobodnie pływać, skupiać się na podziwianiu podwodnego świata. Niestety rafa koralowa no nie jest w dobrym stanie, to widać, więc no to pod tym względem no, smutny, duży smutek, to, że taka sytuacja następuje. Więc tym bardziej, jeżeli kiedykolwiek gdzieś podziwiacie rafę koralową, pewnie o tym wiecie, ale wolę to powiedzieć, nigdy nie należy na niej stawać. Zawsze z dystansu. Tylko ją podziwiajcie, oglądajcie, ale nie dotykajcie jej, nie stawajcie na niej, nie róbcie nic, żeby ją uszkodzić.
Miejsce jest fantastyczne, idealne na snorkeling. Tylko jeśli zostawiacie rzeczy na brzegu, odpowiednio je schowajcie i zabezpieczcie, inaczej małpy, które widzicie, mogą wam wszystko zabrać. W ogóle uważajcie na małpy, nie karmcie ich, nie zachęcajcie, by do was podeszły. Szczególnie, że małpy czasami mogą być agresywne. Sam byłem świadkiem, jak małpa zaatakowała jednego turystę, który podszedł za blisko, by zrobić sobie z nią zdjęcie. Dlatego popatrzcie na nie, ale potem idźcie <laughs> do morza popływać. Nie ma co ryzykować.
Trzymajcie się do następnego odcinka. Wojtek z Polska Zwiedza. Hej!
Dzięki za oglądanie. Przy okazji polecam swoją powieść Porachunki. Zachęcam również do obejrzenia pozostałych części mojej relacji z dwutygodniowej podróży po Tajlandii.